Powolutku zbliża się do nas nowa pora roku, więc dziś będzie o tym, jak ożywić jesienną garderobę. Mój patent? Postawić na mocny kolor, dlatego wybierając płaszcz na jesień z oferty modnych dużych rozmiarów wyłowiłam elegancki czerwony z kieszeniami. Jest niezwykle kobiecy i świetnie się prezentuje na przykład z czerwonymi szpilkami. Świetnie się nosi przede wszystkim dlatego, że wykonano go z niezwykle przyjemnego i miłego w dotyku materiału. Prosty i długi fason nadaje lekkości sylwetce, dlatego panie o figurze plus size na pewno go polubią. Uroku dodają mu kieszenie na wysokości bioder i metalowe zatrzaski w złotym kolorze, które dodatkowo ożywiają nasze okrycie. W chłodniejsze dni zamierzam go nosić z białym szalikiem, który ma czerwony motyw, a on pięknie podkreśla wyjątkowy kolor naszego płaszcza. Kropką nad i mojego stroju są grafitowe spodnie w białe kropeczki, także z oferty modnych dużych rozmiarów. Nasze cygaretki świetnie się prezentują zarówno z balerinkami, jak i szpilkami. Są zatem takim eleganckim elementem garderoby, który możemy wykorzystać zarówno w codziennych, ale i biurowych kreacjach. Polecam!
Wprost z jesiennej sesji zdjęciowej zapraszam Was bardzo serdecznie na Facebooka i Instagram Marta Fotki Warta, bo tam znajdziecie jeszcze więcej modowych stylizacji. Serdecznie zapraszam.